Cześć wszystkim. Tego byczka dzisiaj będę wykopywał. No i tą kolokazję. Zmierzymy obwód pnia. Na pewno stu, stówę ma ponad, bo już mierzymy się z tą jeszcze dwa, myślę, że sto dziesięć. No, to ja tu wody w tych cholewkach. Nie wiem, co tu jeszcze. Wszystko ma tutaj wykopane. Tą brugmansję. Tę mróz lekko sieknął, widać teraz jest skapnięta. Tego basiaka zostawię w gruncie. Obsypię go tylko i wszystko. No, nie wiem, to jakieś tutaj połczychy, gdzieś tu kolokazje są w tej michunce rozsianej do wykopania i tyle. No, pacioreczniki jeszcze zostawię, bo jeszcze nic im nie będzie, także trzeba działać, bo już ładnie nie wygląda, to szkoda go męczyć. Także taki ananas wyszedł wielkości do pasa. No, trochę wody ma w sobie, trzeba będzie odwrócić na dobę dwie, tak jak tamte, i wykopać. Zmierzymy, moment. Tu jest metr, metr osiemnaście, sto osiemnaście centymetrów obwodu. Przypominam, to jest dwuletni Maurelii, nałożony tylko obornikiem końskim plus yy, odpadki yy, bio z kuchni, wszystkie tam skórki, nie skórki, banany i te inne wszystkie rzeczy. No i jeszcze dochodzi do tego, że słońce ma od praktycznie rana do nocy, także jest na wystawie słonecznej. Widać po pniu, że się nie wyciąga, tylko idzie w grubość. Ech.